Witajcie, dzisiaj siedzimy przy naszym stanowisku arcade, jednak dzisiaj nie będziemy męczyć naszego Capcom Home Arcade, tylko zajmiemy się reedycją na 40-lecie gry Tiger Heli, wydaną na Atari 7800. Gra, tak jak wspomniałem, wyszła w 1985 roku. Wydana była przez firmę Taito, jednak za jej produkcję odpowiadała firma Toaplan, która współpracowała z wieloma różnymi wydawcami gier arcade, natomiast no, akurat Taito wydało ich większość gier, w tym największe hity. Jednym z nich właśnie jest gra Tiger Heli. Ja tej gry osobiście, wersję Atari 7800 jeszcze nie oglądałem, nie widziałem. Pudełko jeszcze jest zafoliowane, także dzisiaj zobaczymy ją pierwszy raz. Postaram się odnieść swoje wrażenia względem oryginału, który bardzo często grywam na emulatorach, i powiedzieć, czy gra jest rzeczywiście dobrze zrobiona, czy to jest tylko taki chwyt marketingowy. Gra ogólnie przeportowana była tylko wcześniej na dwa systemy. Pierwszym z nich był NES, później była wydana również na PlayStation w Japonii, na takiej składance, co się nazywała Toaplan Shooting Battle 1. Oprócz Tiger Heli było tam jeszcze Twin Cobra, inny hit od firmy Toaplan. Natomiast już tutaj nie będę tego tematu ciągnął. Zacznijmy rozpakowywać grę. Żeby nie uszkodzić pudełka za bardzo. Folię odwróćmy. Co mamy w pudełku? Gra i, jak to w przypadku gier na Atari 7800 czy też 2600 w przypadku starszych tytułów, mamy instrukcję obsługi z opisem niektórych elementów znajdujących się w grze. Teraz przejdźmy z powrotem do naszego stanowiska. Uruchommy grę.
I uruchamiamy grę. Gra w niektórych wersjach konsol wymaga aktualizacji BIOS-u. Zobaczymy, czy nasza konsola też będzie wymagała aktualizacji oprogramowania wewnętrznego. Natomiast jak widać, chyba idzie. Włączmy pada. To teraz tak, oglądam w tej chwili tryb demo. Demo wygląda bardzo podobnie do wersji arcade. Rzekłbym nawet, że bardzo mocno jest zbliżone. Natomiast zobaczmy, jak wygląda sama rozgrywka. Jeżeli mogę w tej chwili powiedzieć parę słów. Gra jest, no nie licząc oczywiście troszeczkę niższej rozdzielczości i kształtu ekranu, bo gra w oryginale była na pionowym ekranie, odwzorowana bardzo wiernie. Kształty pojazdów są zbliżone do oryginału, sposób poruszania się, rzekłbym nawet, że idealny. Oczywiście to jest gra przy przejściu kilku zaledwie minut pierwszej planszy, natomiast pozwala stwierdzić, że dosyć wiernie jest odtworzona przynajmniej mechanika gry, bo gra zachowuje się praktycznie idealnie, tak samo jak na arcade'zie. Jeszcze spróbuję zrobić efekt wywołania drezyny, który po wykonaniu pewnej ilości strzałów powinno się pojawić nam w czasie gry. No ale zobaczymy, czy to mi wyjdzie. Jeżeli tak, to znaczy, że wszystkie aspekty łącznie z ukrytymi pojazdami do zbicia są odwzorowane. No i naszej drezyny niestety nie ma. W trybie arcade, przepraszam za te bomby, ale przy przytrzymaniu przycisku się pojawiają.
Na arcade'zie mieliśmy dwa przyciski. W trybie arcade, jeżeli wylecieliśmy i wykonaliśmy 16 strzałów mijając tory, wyjeżdżała nam z prawej strony drezyna, za którą dostawaliśmy 10 tysięcy punktów. Tutaj tego efektu nie ma, więc ukryte elementy gry albo są ukryte w sposób inny niż w arcade'zie, albo po prostu ich nie ma. Natomiast troszeczkę poćwiczę grę i zobaczymy, jak ona będzie się zachowywała w dalszej rozgrywce, bo szczerze mówiąc, granie padem nie należy dla mnie do przyjemności, wolę jednak gałkę arcade. Mam już joystick, co prawda na prawą rękę, ale to już lepiej niż pad. Od razu inna przyjemność z grania. Spróbujemy dolecieć gdzieś dalej. No. No to bombę dało. A, tak. Podsumowując, gra wydaje się być deko trudniejsza niż oryginał, ale to jest może kwestia tego, że nie jestem przyzwyczajony jeszcze do tego sposobu rozgrywki. Troszeczkę inny sposób wyświetlania, troszeczkę większe pojazdy. Jeżeli chodzi o same układy gry, myślę, że są dosyć dobrze odwzorowane. Przeszedłem całą pierwszą praktycznie planszę, więc widzę, że pojazdy poruszają się w tych samych miejscach, w ten sam sposób, więc moim zdaniem gra warta świeczki. Należy pograć w stary tytuł na starej konsoli, bo należy wziąć pod uwagę, że na oryginalnym Atari 7800 oczywiście ta gra też ruszy. I co ważne, nie musicie mieć konsoli 7800+, wystarczy, że macie Atari 2600+ i też będziecie mogli w nią zagrać. No i czy warto? Oczywiście. Gra, mimo że dopiero wydana 40 lat po premierze oryginału, jest zrobiona bardzo dobrze i można zagrać na nią oczywiście również na oryginalnym Atari 7800. Nie trzeba tutaj żadnej większej filozofii, po prostu gra na tym systemie ruszy i tyle. Dostępna jest również na Atari 2600 Plus, przy czym sama konsola Atari 2600 Plus może wymagać aktualizacji oprogramowania wewnętrznego, bo może być problem z kompatybilnością, przynajmniej tak jest na stronie gry informacyjnej zapisane. Jeszcze raz powtórzę, naprawdę warto. Gra jest zrobiona bardzo dobrze, ścieżki poruszania się przeciwników zrobione są, jak na moje oko, identycznie jak na oryginale. Może mają troszeczkę szybszą reakcję, jeżeli chodzi o strzelanie, ale to jest tylko moje subiektywne odczucie. Kwestia pogrania, przyzwyczajenia się po prostu do troszeczkę innego wyglądu, bo niestety no, gra w kwestii porównania do arcade no, graficznie wypada słabiej, natomiast bierzmy pod uwagę, że to jest konsola Atari 7800, która już swoje lata świetności ma za sobą, a gra jest naprawdę kolorowa, zrobiona ładna oprawa muzyczna, nic tylko grać. Na dzisiaj to już wszystko, jeżeli chodzi o grę Tiger Heli i jej nową wersję na Atari 7800. Jak zwykle zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, odwiedzenia profilu na Facebooku i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
Okazuje się, że triku z drezyną nie znają w internetach. Przejrzałem kilka longplayów na YouTube i niestety go nie było.